Witamy w kolejnym odcinku Akademii Margo. Dziś opowiemy o ciekawym modelu szlifierki osiemnastowoltowej Milwaukee, mianowicie jest to model M osiemnaście F S A G V X B. Szlifierka kątowa Milwaukee M osiemnaście F S A G V sto dwadzieścia pięć X B to bezszczotkowy model z serii FUEL zasilany akumulatorem osiemnastowoltowym i wyposażony w tarczę o średnicy sto dwadzieścia pięć milimetrów. Szlifierka oferuje pięciostopniową regulację prędkości, dzięki czemu z łatwością dopasujemy ją do cięcia różnych materiałów, od stali nierdzewnej przez aluminium aż po usuwanie rdzy czy lakieru. Maksymalna prędkość to aż osiem i pół tysiąca obrotów na minutę, a głębokość cięcia sięga trzydziestu trzech milimetrów. W naszym dzisiejszym teście tniemy gruby łańcuch. Szlifierka radzi sobie z tym bez problemu, zapewniając wydajność porównywalną z sieciowymi modelami o mocy aż tysiąc dwieście watów. Zastosowano w niej system Rapid Stop, który zatrzymuje tarczę w mniej niż dwie sekundy, co znacząco wpływa na bezpieczeństwo pracy. Jej ważnym atutem jest bezkluczykowa regulacja osłony tarczy, która pozwala szybko i wygodnie dostosować ustawienia do cięcia w różnych pozycjach. Dodatkowy filtr powietrza chroni silnik przed pyłem, co wydłuża żywotność urządzenia. Ważnym aspektem jest też antywibracyjny uchwyt boczny, który sprawia, że nawet dłuższa praca nie męczy rąk operatora. Szlifierka korzysta z systemu bateryjnego osiemnaście woltów. Można używać wszystkich akumulatorów z tej serii. Podsumowując, szlifierka M osiemnaście S A G V sto dwadzieścia pięć X B to wszechstronna i mocna maszyna, która bez problemu poradzi sobie nawet z najbardziej wymagającymi zadaniami, jak cięcie grubego łańcucha. Jeśli szukasz sprzętu do pracy bez kabla z dużą mocą i wygodą obsługi, ten model zdecydowanie warto rozważyć.
Bo wiesz, masz T, masz P, to T. Wiesz, wiesz, głowę na, na I wiesz, właśnie taki patent, wiesz, na P, nie, że...